Laptop HP Pavilion 15 CS3029NW z Intel Core i5. HP Pavilion 15 to laptop do uniwersalnych zastosowań, który spełni Twoje najśmielsze oczekiwania. Wyposażono go w aż 8 GB pamięci RAM. Jest niezwykle funkcjonalny, a dzięki lekkiej konstrukcji możesz zabrać go dosłownie wszędzie. Laptop jest bardzo wydajny. Zawdzięcza to procesorowi Intel Core i5 dziesiątej generacji. W połączeniu z nowoczesną grafiką jego możliwości zachwycają. Możesz bezproblemowo oglądać ulubione seriale, a także zająć się obróbką zdjęć po powrocie z wakacji. Procesor pozwoli Ci wykonywać wszystkie niezbędne czynności w sposób płynny, oferując jednocześnie niesamowity, realistyczny obraz. Przeglądaj internet, wykorzystuj laptop do rozmaitych rozrywek, czy korzystaj z programów biurowych. Wszechstronność i wydajność HP Pavilion wprawi Cię w zachwyt. Trzykomorowa bateria litowo-jonowa zapewnia długą pracę. Jej czas działania wydłuży się również dzięki zastosowaniu procesora Intel Core i5. To on optymalizuje czas pracy baterii, zapewniając Ci długie godziny pracy lub zabawy. Albo jednego i drugiego. Marzysz o bezproblemowej pracy laptopa? Teraz to możliwe. HP Pavilion 15 wyposażono w 8 GB pamięci RAM. To doskonała ilość, by wygodnie pracować w środowisku Windows. Dzięki standardowi DDR4 Twój laptop pracował będzie wydajniej, a dodatkowo pobierze zdecydowanie mniejszą ilość energii. Ciesz się z oszczędności energii elektrycznej oraz z wyraźnego zmniejszenia kosztów eksploatacji. HP Pavilion 15 zaspokoi wszystkie Twoje potrzeby, sprawując się wydajnie oraz stabilnie. Zainstalowano na nim system operacyjny Windows 10. Jest on równie szybki, co bezpieczny. Będziesz mógł dzięki temu korzystać z wszystkich możliwości swojego urządzenia i testować jego funkcjonalności. Laptop HP Pavilion posiada szybki oraz bardzo wydajny dysk SSD o pojemności 512 GB. To dysk, który zapewni Ci znacznie szybsze wczytywanie aplikacji. Ciesz się szybkim uruchamianiem ulubionych gier przy jednocześnie bardzo cichej pracy. Możesz też odetchnąć z ulgą, bo dysk SSD jest dużo mniej podatny na uszkodzenia w porównaniu z tradycyjnymi dyskami HDD. Laptop wyposażono w zintegrowaną kartę graficzną Intel UHD Graphics. To jej zawdzięczać będziesz płynne wyświetlanie grafiki, jeśli laptop wykorzystywać będziesz do oglądania filmów, pracy biurowej czy przeglądania internetu. Możesz również z powodzeniem wykorzystać go do pracy zdalnej lub nauki.
Ekran 15,6 cala oraz matowa matryca sprawiają, że ujrzysz w sposób szczegółowy wszystkie detale obrazu. Duża liczba pikseli ekranu Full HD sprawia, że obraz jest bardzo wyraźny, przez co Ty z łatwością odczytasz każdy tekst, a kolory pojawiające się na ekranie będą wyraziste i wiernie oddane. Z kolei matowa powłoka zapewni Ci możliwość korzystania z laptopa na zewnątrz, nawet w bardzo słoneczny dzień. W filmie wystąpiły akcesoria. HP Pavilion 15 to laptop biznesowy, z którego możliwości chętnie skorzystasz zarówno w biurze, jak i poza nim. Ciesz się wydajnym działaniem, które połączono z ergonomiczną budową.